Trzy, dwa, jeden. Poszło! I ruszyli!
Myślę, że na sportowo jest to też piękne, aby obchodzić Święto Niepodległości. Cieszmy się naszą niepodległością.
Celebrować odzyskanie niepodległości można na różne sposoby, a wy robicie to biegając, propagując sport, zdrowy tryb życia.
Ogólnie warunki najlepsze w tym roku na jakikolwiek start na pięć kilometrów, jaki miałem. Celem byłoby biegać poniżej siedemnastu minut, ale no niestety zabrakło tam tych piętnastu sekund.
Ja wiedziałam, że
Zabrakło piętnastu sekund, ale ciągnąłem, ciągnąłem do końca. Już zostawiłem sobie siły na koniec. Przycisnąłem, no i jakoś udało się wygrać. Pierwszy raz w sumie. Ogólnie jestem mega zadowolony. Trasa jest wyśmienita. Coś w porównaniu właśnie do Skyway Runa, którego też biegam co roku, w tym roku w przyszłym chyba już nie będzie go na lotnisku, więc Buda jest mega, polecam.
Z wielką pompą e, świętujemy Święto Niepodległości w gminie Kosakowo. E, dzisiaj odbywa się impreza na lotnisku Kosakowo. Jest to Bieg Niepodległości, już dziewiętnasta edycja. Główne biegi pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, ale oczywiście mieliśmy, mamy przygotowaną ofertę dla naszych dzieci, również biegi o różnych dystansach oraz nowość, czyli również wyścigi Nordic Walkerów, a także e, osoby, które się ścigają na rolkach. A sport i nasza tężyzna fizyczna jest również wyrazem patriotyzmu i budowania e, silnego państwa. Frekwencja jest fantastyczna, e, wszystkie pakiety zostały wykupione, w sumie osiemset uczestników, e, i dzieci, młodzież, dorośli, więc jest to impreza taka, która też ma wymiar integracyjny, rodzinny, społeczny, więc bardzo się cieszymy, że oferta jest tak dopasowana, że każdy może znaleźć coś dla siebie, jeżeli chodzi o dystans, konkurencję.